Dzień dobry, dzień dobry, wodniki kochane. Agnieszka Sovilo z tej strony. Tak, położę dla Was runki od teraz do końca czerwca 2024. Znaczy, to jest moje zamierzenie. A czy runy w ten sposób pokażą, czy wybiegną poza ten czas, to już zobaczymy. I teraz tak. Ze względu na to, że jest to czytanie ogólne, powtarzam, ogólne czytanie, a nie prywatne, no może się zdarzyć tak, najprawdopodobniej tak będzie, że nie będzie to czytanie dla wszystkich. Także zapraszam na czytanie prywatne. Przez WhatsApp możecie się ze mną skontaktować. A ja teraz już sobie patrzę, co dla wodników będzie w tym cudownym czasie czerwcowym. W ogóle polecam Wam znalezienie artykułu mojego, Boże, sprzed lat. Czas czerwcowy. Gdzieś tam na pewno w sieci jest. To bardzo mądry artykuł był i chyba na czasie. Dobra, patrzymy sobie, co dla wodników. Co dla wodników. Co dla wodników. Pieniążki, pieniążki, kochane, pieniążki. Tak, uzdrawianie sytuacji. Które z Was weszły, bo tutaj wygląda tak, jakbyście weszły w jakąś spółkę albo w jakąś współpracę. Nowa, nowa. Ach, w porywach 2 miesiące, proszę Was. Karty pokazują tutaj całkiem szczęśliwe zbiegi okoliczności, że tak powiem. Także mnie się to akurat podoba. Zobaczmy sobie. Pomyślunki o jakiejś zagranicy, no nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł w tym okresie akurat, dlatego że karty pokazują, że możesz się, że tak powiem, przeliczyć ze swoimi możliwościami, tak bym to nazwała, nie? Także może nie teraz. Dobra, jedziemy, patrzymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wow, niech moc będzie z wami. Dobrze. Matko Bosko, Lagos, Kenas, Tejwas, Rajdo i Fechu i do tego no ta Odala odwrócona, macie jakieś siostry, braci, kuzynki, kuzynów i tak dalej za granicą, albo coś z tych rzeczy, albo poza granicami możliwości, że tak powiem, normalnego kontaktu, no ale to już nie, no niemożliwe to jest po prostu jak układ, jakiś cudowny układ, to jest no nieprawdopodobne to jest, co ja tutaj widzę. Po pierwsze, Sovilo jest w sprawach finansowych, zaraz nad nią jest Fechu i zaraz nad nią ze świata zewnętrznego jest Kenas.
Obok tego jest Laguz, więc ja to, co z przełożenia powiedziałam, już cofam, ponieważ karty sugerują, że wszystko, co za granicą, jest jak najbardziej i jak najwspanialsze i bardzo duże możliwości wam daje. Natomiast Laguz w wielkich pieniądzach, ale też błogosławieństwach i tym wszystkim, co jest odgórnie, mówi o jak najszybszym wzięciu się za oczyszczanie, zrobienie porządków na energii, zrobienie porządków w emocjach, zrobienie porządków w ciele, czyli po prostu pooczyszczanie, porządne pooczyszczanie. Teraz tak. Cuda niewidy się pokazują, ponieważ rajdo mamy w sprawach rodziny, domu, mieszkania, czterech ścian, ziemi i różnych innych rzeczy i małych pieniędzy. Więc jeżeli były zastoje, generalnie rzecz biorąc, to istnieje taka możliwość, że będą przypływy gotówki w tej chwili, że będzie możliwość odblokowania. Ja uważam w ogóle, że no nie przy tych kartach, słuchajcie, nawet ta Odala odwrócona, ona tutaj tak dobrze wróży, że to się w głowie nie mieści. Ja się pytam, czy ja mam taki dobry dzień dzisiaj, czy po prostu to jest możliwe, żeby... A może wyście wzięły pod uwagę, co Agusia powiedziała w tamtym miesiącu? Może wyście wzięły to pod uwagę, może wyście porobiły takie cuda, że tutaj te cuda wychodzą teraz. I to w energiach, czyli to już się dzieje na energii, materializować się będzie za chwilę. Albo już się materializuje. Dobra, zobaczymy. Pomocni ludzie i podróże. Mamy tutaj piękną Algiz obok Sovilo i obok Wunio. Czyli tak, wszystkie te przytomne wodniki, wszystkie te mądre wodniki, wszystkie te wodniki, które są trzeźwe, no nie? Trzeźwo patrzą na świat, a nie gdzieś tam fruwają sobie nie wiadomo gdzie i idee różne wymyślają. Wszystkie te wodniki, które mają też powera do tego, żeby pracować, żeby generalnie rzecz biorąc odrabiać pewne rzeczy, żeby dorabiać, zarabiać i wydatkować swoją energię na rzeczy też przyziemne, ale generalnie rzecz biorąc o to mi chodzi, że systematycznie i faktycznie w taki rozsądny sposób mają świetną prosperitę w tym miesiącu czerwcu. Świetną po prostu. Umiejętności i wiedza. Wszystkie te, które się biorą za jakąkolwiek grafikę, za jakąkolwiek pracę wśród ludzi, czyli może to być nawet poniżej ich kwalifikacji, poniżej ich możliwości, ale jednak wśród ludzi dostają dzięki temu bardzo duże możliwości później awansu, przejścia na inne stanowiska, znalezienia jakichś znajomości, które podają nową pracę, które podają nowe pomysły, nowe biznesy, nowych inwestorów, ludzi do współpracy, właśnie wspólników i tak dalej. No fenomenalna sprawa. Tej was informuję w związkach. Jeszcze jedna rzecz, no żeby nie było kurwa za słodko, Ale muszę powiedzieć, że istnieje taka możliwość, żebyście dostały awans. Przede wszystkim podwyżkę w pracy. To jest pierwsza i podstawowa sprawa. Te z was, które, bo tutaj <laughs> taki dziwny układ jest wielkiej władzy i różnych innych rzeczy i tak dalej, może wy do polityki idziecie. <laughs> Ponoć to się najbardziej opłaca w tej chwili. Są wybory do Europarlamentu. Siup, chociaż nie wiem, czy listy są już nie zamknięte, <laughs> ale byłybyście świetne w tym, bo karty pokazują te ogólnie, generalnie rzecz biorąc, awanse, prestiżowe stanowiska, możliwości wejścia wyżej, wyżej po drabinie właśnie kariery, także no ładnie, no pięknie, aż mnie boli w oczy ten układ kart, naprawdę. Teraz tak, jeżeli chodzi o związki, w związkach mówią karty oprzytomniej, doprowadź do równowagi, do harmonii, do takiego pokoju, który nie jest tylko chwilowy. Albo nie wiem, znajdź sobie jakieś osoby, które będą cię uczyły, co to znaczy przyjemny język, co to znaczy przyjemny ton, co to znaczy nie krytykować, co to znaczy nie oceniać, co to znaczy, jeżeli już nie masz nic innego do powiedzenia, to tylko chwal. Po prostu naucz się robić ze swojego własnego partnera, swojego przyjaciela. Karta tutaj dyscyplinuje, dlatego że jest odala odwrócona i teraz tak, przez ten czerwiec macie możliwość wypracować nowe relacje z ludźmi, którym się należy szacunek i którzy, czyli wasi partnerzy. Żona, mąż, kochanka, nie wiem, tam kochanek, co to za różnica. Ogólnie w odniesieniu do was, tej was, przy tej oddali odwróconej mówi, wyjdź poza schematy, które bardzo pieczołowicie cały czas ćwiczysz i zacznij inaczej. To jest pierwsza i podstawowa. Druga rzecz, no macie możliwość znalezienia ludzi prawa. Macie możliwość w tej chwili faktycznie jakieś osoby, które są, Panie Boże Wszechmogący, policjantami, wojskowymi, prawnikami, nie wiem, sędziami, być może strażakami i tak dalej, i tak dalej. Bo tutaj są przede wszystkim takie wpływy, że tak powiem, ale to mogą być też konkretni przedsiębiorcy, osoby na stanowiskach. Macie możliwość dobrą partię po prostu znaleźć w tym okresie. I jedna rzecz, która jest bardzo ważna, jeżeli jesteście z taką partią, w cudzysłowie, to zacznijcie ją doceniać, dlatego że tutaj są takie oczka, które oczka są, no, które patrzą z takim wielkim podziwem na tą waszą partię. <laughs> Także proszę tutaj więcej serca, z miłością, dagas, dagas, dagas. Wziąć sobie tą dagas, przylepić na czole, na biało namalować na przykład i żeby raziła was aż po prostu tym swoim promieniowaniem dagazowym. Co tutaj jeszcze można powiedzieć? Ze zdrowiem raczej bym się nie kłóciła. Co prawda Jedna rzecz, która tutaj jest zaznaczona, to jest taka wasza wada, bo to jest taka zbytnia sztywność umysłu, moim zdaniem. Takie trzymanie się ścisłych jakichś ustaleń, takie niedopuszczanie nikogo do głosu, przegadywanie, a jak nie, to tak cichutko, cichutko, cichutko i żeby na swoim postawić. Nie róbcie w ten sposób. Bo ja mówię, tutaj do wodników po prostu wyjdźcie z postawy bycia tyranem i jakimś takim, nie wiem, satrapą, takim niefajnym człowiekiem. Nie ograniczajcie czyjejś wolności, jeżeli jesteście w związku. To jest pierwsza i podstawowa rzecz. Trzymajcie się wszystkiego, co jest ustalone ogólnie, w tym miesiącu akurat, ogólnie przez prawo, jako normy po prostu najnormalniej w świecie. Będzie to miało bardzo duży wpływ na wasze poczynania później, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, sprawy zawodowe i możliwości pewne, tak? Dobra, teraz tak, nie wiem, wodniki, ilu macie przyjaciół, natomiast karty pokazują przy tej Algis odwróconej, żeby wyjść z wszystkich relacji, które są poparte ryzykiem, bądź ludzi, którzy lubią ryzykować, nie wiem, być może swoim zdrowiem, swoim życiem, swoimi pieniędzmi i tak dalej, i tak dalej. Wyjść i wejść w osoby, albo które są poza społeczeństwem, nie wiem, jakoś wyrzucone, no nie wiem, w każdym bądź, znaczy wiem, ale nie będę się w to zagłębiać za bardzo. I wejść w tą Sowilo i Wunio, czyli zauważać tylko tych ludzi, którzy przynoszą promieniowanie radości, poukładania, uczciwości, takiej lojalności, ale też takiej elastyczności. Różne rzeczy mogą być, o, że jak może być trudno nieraz, nie? Różne zdarzają się sytuacje, ale jakby w taki sposób pogodny potrafią podchodzić do załatwiania pewnych spraw. W sposób życzliwy, są wielkoduszni, są dobrymi ludźmi, po prostu najnormalniej w świecie. A tą resztę wszyscy won, jak to Cejrowski mówi, i po prostu promieniować i nastawiać się na ludzi inaczej. Z kim przystajesz, takim się możesz stać, wiesz o tym, więc tą dobrotliwość też się skądś bierze. No, z pajacami się tego nie wykształci u siebie. A nawyki to jest połowa sukcesu. Dobre nawyki. I teraz tak, dobra, zobaczmy sobie w takim razie single, bo to jest tak. Ja uważam, że wodniki w parach, jeżeli tutaj zrobią taką korektę, w pewnym sensie wezmą na tapetę siebie i moja wina, moja wina, moja wina, przed lustrem i już nie będę i będę fajniejszy i mnie będzie z tym lepiej i jemu będzie albo jej będzie z tym lepiej, to wy wychodzicie w czerwcu z wszystkich kryzysów, generalnie rzecz biorąc, i idziecie dalej drogą szczęśliwego małżeństwa albo związku, razem za rączki się trzymając, nawet coś jeszcze fajnego możecie zrobić. Dla niektórych par Ej, ten, kto teraz mówi, jak moja wina, moja wina, weź się nie czepiaj szczegółów, dobra? Słuchaj dalej. Sytuacja wygląda tak, że niektóre z was będą miały na tapecie przeprowadzki, zmiany domu, zakupy domu, szukanie jakiegoś domu, jakiejś ziemi, czegoś, co trzeba będzie... No jakieś tutaj zmiany zachodzą i to też istnieje taka możliwość, że jest to związane z zagranicą. Natomiast teraz patrzymy na singli. No. A dlaczego tak? No nie wiedzieć, dlaczego single są tutaj pokazane w taki dziwny sposób. Jakby kompletnie, przynajmniej do tej grupy, dla której tutaj wyciągnęłam te trzy runy. Bo to jest pokazane, jakby kompletnie single nie umiały przepuścić energii przez siebie miłości. I jakby taki schemat szukania partnera był w oparciu o wszystkie sprawy intelektualne, przegadywanie spraw, finanse, no i seksualne, ale to od czasu do czasu bardziej bym powiedziała, że na zasadzie jestem skłonna, skłonny, ale żebym miał z tego zysk. No takie to kurwa naprawdę żenujące. Szkoda, że dobrałam te karty. Dobra, teraz tak, w pracy mnóstwo widzę lwów, panien, generalnie rzecz biorąc, i tutaj faktycznie te układy są w miarę fajne. Nie wiedzieć dlaczego macie w pomocnych ludziach, podróżach bardzo dużo baranów. A nie takich głupków, tylko spod barana ludzi. W związkach najciężej będzie z lwami, z pannami i z wagami. Nie wiadomo dlaczego, z nimi trzeba zrobić największe porządki. U was porządek z tym, żeby tam się działo z nimi ok. Teraz tak, jeżeli chodzi o pieniążki, jeżeli chodzi o dobre interesy, jeżeli chodzi o dobre biznesy, jeżeli chodzi o taki zysk, to jak najbardziej ryby i panny, generalnie rzecz biorąc. Reszta sio, reszta won, albo brać pod uwagę pewne rzeczy, że mogą być straty. Nie wchodzę z koziorożcem w interesy. Ja, wodnik, nie wchodzę w tym miesiącu z koziorożcem w interesy, bo stracę. Amen. Albo swoją dumę, albo pieniądze, albo zostanie mi wytknięte wszystko to, co jest nieprofesjonalne, co należy się douczyć, generalnie rzecz biorąc. Natomiast nie wiem dlaczego mamy ze świata zewnętrznego pokazano bardzo dużo żalu do ciebie, wodniku. I zrób coś z tym. Niektóre rzeczy radykalnym wybaczeniem na odległość można zrobić, przepracować, rozpuścić, przekształcić w energię miłości. Zrób sobie rekonesans, komu nacisnąłeś na odcisk i posprzątaj tą energię. Taka właśnie sytuacja jest. A może i nie. Zobaczymy. Wszystko się w praniu okaże, no nie?
Ja mówię, że moc będzie z wami, dlatego że te runki były naprawdę piękne. Po dobraniu może tam trzeba skorygować pewne rzeczy, ale i teraz tak, za pracą za granicę, tak, do zrobienia porządków z jakimiś sprawami, nie wiem, może macie coś sprzedać albo coś z tych rzeczy za granicą, tak. Natomiast co jest ciekawe, szukanie jakby na odległość miłości za granicą to jest najgłupszy pomysł w waszym przypadku na świecie. Najgłupszego już nie można zrobić. Wy macie szukać tam, gdzie możecie z tą osobą w cudzysłowie obcować od razu. Poznać ją, zobaczyć, powąchać, zobaczyć, co ma, pogadać i tak dalej, ale widzieć też pracę ciała, nie? Także takie rzeczy tutaj właśnie. Z Panem Bogiem Wszechmogącym buziaczki wam daję i do usłyszenia oczywiście na czytaniach prywatnych albo jak nagram filmy, bo mogę. Nie muszę, tylko mogę. <laughs> Buziaczki, pa!